Siema, witam was już w piątym odcinku z gry W&R Soviet Republic. I ostatnio planowałem set tu, to, to i to. To i to. No i w sumie to tyle chyba zrobiłem za cały odcinek. Więc pasowałoby zrobić trochę więcej dzisiaj. I dzisiaj poplanuję tu strefę. Ogromną strefę mieszkalną. Więc zacznę od razu od kina. Kino będzie stało też gdzieś tu może, o. Gdzie wszystko będę robił już, starał się robić już ręcznie, samemu. Żeby nie robić tego za, no, żeby nic już nie importować, nie eksportować, tak, ale nie importować już takich dużych ilości rzeczy. Tu w ogóle zrobili już trochę dróg. O, jeszcze robią. A bo nie ma ludzi do pracy tam. No to trudno. A nie, idzie właśnie ktoś chyba do pracy tu. Nie, poszedł tu. Tu też tory robią. Ładnie tory robią, co tam. Wjechał po towar. Też przyjeżdżają już jakieś ciężarówki. No i na razie to tyle. Co tu się dzieje. Tu jeszcze jest to. No i dobra. Zacznę planowanie. Już jest kino. Ale też mógłbym zrobić. Bo planuję jeszcze zrobić tu jakieś osiedle obok tej huty może. Ale za wielko tym, ale tu się zajmę tym osiedlem obok huty. Obok Baraharat się zajmę tym osiedlem. I tak, będzie to już myślę, że asfaltowe wszystko. Będą je budowali milion lat, ale kiedyś zrobią. Będzie, powiedzmy, to jest taka nasza główna droga. Dwupasmowa. I tu bym zrobił rondo. Na miarę na środku rondo. Powiedzmy tu gdzieś rondo. Na przykład. Takie coś. Do tego droga. Tutaj tak. I tu się już nic nie da zrobić, ale można to usunąć. Całe usunąłem. Tak, tak. Jest krzywo. Jest zbyt krzywo, żeby to zostało.
Siatkę włączcie mi. No robię to tak nie pod kątem dobrym do tej siatki. To jeszcze raz zacznę od początku to robić. Tu będzie droga poprzeczna na przykład, taka. Płacę. Na razie bez chodników będzie tutaj to osiedle, bo nie mam czego robić chodników. Nie chcę tak wszystkiego dosłownie wszystkiego importować jeszcze. Więc tak. Tu będzie drugi pas tej drogi. Będzie jeszcze szedł dotąd i dotąd. Taki drugi pas. Teraz trzeba usunąć to i to, to, to i to. To nieźle. Tu jeszcze tak, i tu jeszcze tak, i tu jeszcze tak, i tu się nie da, trzeba tu zrobić połączenie i tu zrobić tak. I teraz tu zrobić taką na przykład drogę. Bo rondo na środku byłoby ładne. Tylko to rondo będzie jajowate. Będzie jajko, a nie rondo. Więc potrzeba byłoby zrobić to jakoś no tak by pasowało. No to może niech będzie jajko, a nie rondo. Jak grałem w Cityski to takie robiłem. A nie będzie coś takiego, takie coś rondo podobnego. I tu na przykład nie będzie takie odejście, takie odejście. To będzie plac główny. Żeby wyglądało jak plac główny, to powinno być. Zrobimy tu tak. Tu droga powinna iść tak. Tu powinna iść taka poprzeczna. Tak. Źle. Tak, tak. I tak. I tak. Może być. Do góry tak. Teraz takie dwie drogi. Tutaj. Jeszcze gdzie to było tylko? Co to jest? To jest Secret Police?
To jest... Co to jest? Ratusz? Może urząd miasta bardziej. Ale nie, tutaj na środku by pasowało kino teraz. Idealnie. Wejdzie tu na środek kino. Tutaj taka droga, ale nie da się takiej drogi zrobić. To nie będzie taka. Niech tu będzie se szło. To tak tu już nie zrobią, to nie, nie zarówno. To niech robią już tak. Mogę już puścić, niech to robią. Tu parkingi by były dobre. Takie parkingi czy te małe? Może te małe niech będą tu wokół tego kina. Taki parking. Taki i taki. Tu z drugiej strony byłoby to tak samo. Tylko że tu się nie zmieści taki parking. To niech tu będzie... W sumie to tak mogłem zrobić. Będzie chyba lepiej wyglądało. Będą takie właśnie parkingi. Na przykład po 3. O. Teraz to trzeba usunąć. To. I to. I teraz takie ładne znowu parkingi. Nie wiem, czy będzie to ładnie wyglądało, ale ma działać, nie wyglądać. I takie parkingi. No i ścieżki. Ścieżka dotąd, dotąd. Tu, tu, tu. I wystarczy chyba. I to już jest, to niech też robią. No i tu bloki jeszcze gdzieś powinny być. To tu niech będzie ta droga przedłużona. I tu jeszcze do środka bym przykleił parę takich większych budynków. Na przykład to, duże centrum handlowe. Duże centrum handlowe jest serio duże. Może to, o, nie, to nie to będzie tak. Tu będzie centrum. Po drugiej stronie może być na przykład bar. Bo bar to na środku by mógł być nawet tego ronda. W sumie? A w sumie nie będzie bar na środku ronda. Głupio to chyba nie będzie wyglądało.
I tak, tak, tak. Z tej strony i tak z tej strony. O. Bar na środku rondo. Idealne. Tu w sumie nie robię tego. Tu może będę coś jeszcze innego robił. Nie będzie tak. To już nie budują. A tu nie będą parkingi. No taki na przykład jeden parking, duży parking. Obok centrum handlowego duży parking, idealnie. To tylko tu jest niepołączone. A jeszcze raz. To się już nie da nawet połączyć. To nie będzie tu. I tyle. Więc to już jest szkoła. Szpital. Szpital niech będzie w tym miejscu. Straż pożarna niech będzie już po drugiej stronie albo tu. Tu niech będzie straż pożarna. Tu niech będzie przedszkole takie. Jedno myślę wystarczy. Tu jakaś szkoła. I uniwersytet będzie w mieście i tu będą jeszcze tory później szły. No, bo tu będzie jeszcze przystanek kolejowy, no to ładnie, ładne miejsce się zapowiada. Tle, pub tu nie może być. Na środku bym zrobił w sumie przystanek autobusowy. Żeby mieli gdzie jeździć. Jakieś jeszcze inne rzeczy tu zrobię. Więc na razie przystanek. Ten, bo jeszcze jest dla trolejbusów, ale jeszcze nie. Jeszcze trolejbusy jeszcze nie. To może na inne miasto będzie. Tu już nie może iść droga. Tu może być droga. To tu nie będzie ta bardziej ścieżka niż droga. Tu już nie może być, tu już nie może być. To niech to tak będzie. Jeden chociaż jednołącznik niech będzie. Tu tak, tak. I na razie tyle. Bar. Bar albo taki. Bar, może taki na razie. Niech będzie taki bar. Bar będzie stał w tym miejscu. W tym miejscu będzie stał jeden bar. A gdzieś w tym będzie stał drugi.
I tu już wszystko budujcie. Ciężarniki też niech budują, czy nie? Na razie to zostawiam. I bloki, to będą... To jest taki blok, ale myślę, że ten prefabrykatowy blok z wielkiej płyty. Idealne miejsce będzie na to osiedle. I tak, niestety tu stoi, będzie stał jeden blok, tu będzie stał drugi blok, tu będzie stał ten węższy blok. O! Połowa miasta, tak nie połowa, kawałek miasta tylko, ale coś już jest. Idealne będzie to osiedle. No tu się nie zmieści. A to już będzie jeszcze raz to postawić. Ładne osiedle. Śliczne będzie. A przy okazji niech tam budują mi te tory i to wszystko. Bo to nie chcę, żeby to się kiedyś w końcu skończyło budować. A i na razie tu też będą drogi bez chodników, bo chcę zrobić drogi z chodnikami, że jak będę miał po prostu własny towar. Na razie tak nie jest. Jeszcze importuję. Znaczy nie importuję dużo, importuję taki mały kawałek, no ale importuję dalej coś. Dobra i tyle. Bloki są. Część osiedla jest. I tu na przykład, może nie stąd, a stąd będzie wychodziła kolejna droga asfaltowa. Powiedzmy gdzieś, żeby było równo, to w miarę w środku krateczek jakoś dotąd. Więc tak. I tu, nie tu. Tu może bloki dalej. Tutaj większe bloki. No, niech to będą większe bloki. Będzie stał tu jeden blok. Tu drugi blok. Tu będzie jakaś przerwa. Tu jeden. I co, i tu jest za blisko już. Nie chcę wiedzieć, ile mi zajmie budowa tego osiedla, ale bo to nie będzie to trwało jakoś specjalnie długo. Tu jest krzywo. To tu trzeba trochę wyrównać tereny. Jakoś tak, jakoś tak. Dobra, jest równo już. I niech tu bloki będą.
Pierwszy blok. Drugi blok. A tu jeszcze jest taki mały blok. Z tych prefabrykatów, ale niech będzie tu jeszcze taki na środku mały. Bo taki trochę bardziej do środka niech będzie. No niech będzie coś takiego tu, niech będzie... Nie, dobra, to nie pasuje. To nie pasuje jednak. I tutaj takie drogi. Droga tu, droga tu się nie da. Droga tu. I tu połączenia z tym. No ale nie usuwam. Tu i tu. No i na razie takie osiedle wystarczy im pewnie. Tu też nie powinny być duże korki, duży ruch, bo tutaj jest w miarę to dobrze zrobione i chyba wybudowali w ogóle bloki w mieście. Wybudowali coś? Nie. Kliknę sobie tylko to i wyłączę już siatkę. Pod jakim się wyłącza? Pod F1. Dobra. Oni coś tu chyba robią. Tu już wznoszą budowę tego pomnika. Tu nie ma asfaltu i tu już robią... Tu potrzebują prefabrykatów i stali. To zróbcie mi. I tu już też coś robią. Nie, no to robią. Ładnie. Tu cały czas coś jest, tu też coś jest, cały czas. Jedziesz na stację benzynową. Spoko. Jedziesz z żarciem. Tego jest dużo. Trzeba w tych sklepach. To już powoli importują. Żarcia trzeba dużo. Alkoholu coraz więcej. Tam trzeba właśnie go wyładować. A alkohol jest nawet drogi w sumie. Może go też sprzedawać. Tutaj też czeka cały czas. Ty jeździsz jeszcze z zbożem. No tu mało tego zboża się respi. Jak brałem wcześniej, jakoś więcej tego zboża było. Ale tu też ludzie pracują. No fajnie, fajnie idzie. Ogarnia, tylko mało tych w sumie nawet pól jest. Tak, no to zostawiam na razie. Tu już wirownia ogarnia, ogarnia. Ty jedziesz pewnie jakąś budowę? Nie. Ty jedziesz na budowę? Ty? Ty jedziesz pełny. Ty jedziesz na budowę. Do Kino 2. Czyli pojedziesz jeszcze tu.
No asfaltu brakuje i tych rzeczy, no ale dobra, niech to robią. Niech to robią. Tu już asfalt kładzą. Fajnie. Tu tory robią. Nie masz prefabrykatów. A prefabrykaty mogę tu wozić. Przecież autem. Moje prefabrykaty mogę wozić. Otwarte auto. Ile już trwa film? 18 minut, to jeszcze można coś porobić. Pojemność. Kodzinki. Kody rzeczywiście czego? To jest wolne. Może tego, ten Mazy. To jest chyba Maz. Nie wiem. Mz. Nie idziesz. Ty będziesz jechał stąd. Albo nie czekaj, aż się do pełna załadujesz i jedziesz tu rozładować. I tu już czekaj na rozładunek do pełna. Skopiuj mu rozkład i jedźcie. Jedźcie i robcie to, co trzeba. Nie ma ludzi. A tak to już towary są. Autobus jeszcze tu trzeba wypuścić. Autobus. Bus. I tak, najpojemniejszy jest ten. Ten. Ten jest wolny. Ale w sumie chyba niemieckie będą lepsze. Ten jest pojemny, ale wolny. To standardowo te autobusy będą. Na razie też będą jeździli tam stąd. Stąd, stąd. Nie jeżdżą, nie chcę z wszystkich tam, chociaż. Dobra, jedźcie z wszystkich przystanków do tego. No jedźcie do tego przystanku. Jedziesz ty i podzieli się rozkładem jazdy dla tego i tego. Teraz wyślić ja wam wszystkich. Jedźcie. Tu, a tutaj trzeba jeszcze jednego autobusa wypuścić. Ja na razie tu będą, jak na moje na razie będą jeździli z tych przystanków w mieście, tu w Leszcie, a potem będą Paraharad jeździli dalej.
Tu. Jedź. Jedź i zarabiaj. Potem będą stąd jeździli. Albo nawet pociągiem. Dobra, to ja planuję dalej to miasto. Wystarczy to. No bloków w sumie tu nie ma dużo, to jest 6 bloków. A tak to już wszystko potrzebne jest do tego. Dobra, to może coś z tyłu poplanuję. Poplanuję to tak tu, tu. Może wyrównać to trochę bym mógł. Dobra. Tu. Jest. Takie pole niech będą na razie budować. Duże bloki. Ogromne bloki tu będą. Tu. Tu, ale tu mógł być ten blok. No i wiem, jak to zrobię. To tu, żeby było w miarę równo do tamtych bloków. Tu niech będzie tak, a tu niech będzie ten... To jest ten szerszy. To jest ten węższy. To dwa szersze, bo jest taki blok. Wygląda jak ten i jest blok taki. Albo jest chyba niższy o jakieś piętro chyba, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, a tamten ma pięter. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie, tyle samo. To nie wiem, czym się różni. To budują. Jedziesz ze stalą do tego bloku. 7,9 i potrzebuję 7,7. Trochę nadmiar przywozisz. I teraz jedziesz gdzie? Pojedźcie proszę do prefabrykaty. Po prefabrykaty. Zmierzasz do biura budowy. A jedziesz chyba zatankować. No. Gdzie jedziesz? Nie wiem, gdzie jedziesz. No i szybko ten blok skończyli. A jeżdżę nie do końca jako kolejowy teraz, dobra. To tu brakuje tylko prefabrykatu. Tu brakuje asfaltu. Tu brakuje asfaltu.
Może przyjedzie zaraz coś. Na jakieś autko. Ty jedziesz na eksport. Ty jedziesz po. Potem jedziesz do konwejoru. To jedno biuro za mało. Budowy to jest chyba za mało. Dobra. Ja będę kończył. Ile trwa? 20 jeszcze. Jeszcze parę minut można w sumie zrobić coś. Tym bym się jeszcze trochę zajął może. No bo tutaj, żeby tu bloków było ile wlezie. I trochę bar jest krzywo. Trzeba go poprawić. Ten blok obrócić i niech stoi se przy... Jest krzywo. Jest tu za bardzo krzywo. No ja tu będą węższe bloki już. Już trudno. Węższe. Bo wiem, o. Tu niech będzie. No to nic tu nie może być takiego ciekawego. Może być uniwersytet medyczny. Nie, to tu będzie jakiś pusty plac, może coś później wymyślę tu. Ale tyle na razie. I osiedle będzie zaplanowane. I to muszą budować. To muszą budować. No ale niech to robią. Tu jak to idzie z budową? Nie ma betonu. A to trochę tu jest po tego. Z częściami mechanicznymi będzie problem. A uniwerek jeszcze nie jest budowany. Tu ktoś przyjdzie może? O, pojechał budować tory. Nikt nie chce tu pracować w sumie. On tu już tu kończy, widzę, budować tor. Zaraz kończysz go. I gdzie jedziesz dalej? Na wprost? Pewnie? Nie, wracasz do zajezdni. Do niedokończonych torów, który?
Czyli już zrobiłeś chyba. A druta nie ma. Czyli teraz druta zakłada, dobra. No ale to tyle myślę, że trzeba tylko poplanować tamto osiedle i tyle. I Jezu, ile tych jest tych znaków. No i poczekać teraz będzie trzeba, aż to zrobię, więc ja się już żegnam. Pa, pa. Pa, pa. No. Nara.